Wakacje wiążą nam się z przygodami takimi wakacyjnymi, które albo się bardzo długo pamięta, albo bardzo szybko chce się o nich zapomnieć. Z tego co wiem, masz taką przygodę, którą chciałbyś się z naszymi widzami podzielić.
Nie jedną. <laughs> Tak, specjalnie czekałem do sierpnia z pewnym fragmentem filmu, jednego z moich filmów z Afryki, dlatego że no, dziewiątego sierpnia dokładnie tego roku minie równo dziesięć lat, kiedy na swoje imieniny zrobiłem sobie prezent i skoczyłem na bungee. Skoczyłem na bungee w wyjątkowym miejscu. Kto wie, czy nie najpiękniejsze miejsce do skakania na bungee na świecie, bo no wszędzie albo jest albo dźwig, albo z bloku i tak dalej.
Albo mosty jakieś nieużywane.
No to był most, tak, to był most, ale za plecami miałem e, wodospady Wiktorii. Było to na granicy Zimbabwe i Zambii e, i skakaliśmy z, z córką z mostu w stronę Zambezji, czyli w dół w stronę rzeki Zambezji. sto dziesięć, dokładnie chyba nawet sto jedenaście metrów swobodnego lotu, no i dopiero potem się rozpoczyna lina naciągać i, i jak koreczek z powrotem do góry. No, muszę Państwu powiedzieć, że hmm,
Trzymało długo. <laughs>
tak, tak, to jest dobre określenie, bo e, po tym jak żeśmy skoczyli, to oczywiście adrenalina to jest taki, szanowni Państwo, to jest tak niewiarygodny kop adrenaliny, że to, to jest nie do opowiedzenia. Ja powiem tylko tak, że e, nie zmrużyłem oka tej nocy po skoku, bo, bo cały czas przeżywałem, cały czas te emocje buzowały, więc no to było fantastyczne e, e, doświadczenie.
Doświadczenie. A czy oprócz tego, że ktoś nagrywał, rejestrował ten skok, to zapamiętałeś to, co się działo, co widziałeś?
Znaczy wszystko.
Czy to są takie wrażenia, emocje, że nie ogląda się
Nie, nie. Znaczy inaczej, to są takie wrażenia, emocje, że wiesz co, to, to jak e, gorące żelazo w mózgu wypala, że ty będziesz to pamiętać do końca życia. O wszystkim zapomnisz, tak, dokładnie tak.
każdy milimetr?
Ja pamiętam, tam jest taki moment, że oczywiście przygotowywują wszystko, tego nie będzie na filmie, bo był taki moment, kiedy mm, ten, ta osoba, która jest no, no nie opiekunem, no ale no przygotowuje cię do tego skoku, zadała mi takie pytanie, który raz skaczesz? Ja mówię pierwszy. I od razu pytanie, boisz się? A ja mówię tak. Mówi, o, to dobrze, to znaczy się, że możesz skakać. Ja mówię, ale o co chodzi? On mi powiedział jedną bardzo prostą rzecz. Jeżeli nigdy nie skakałeś i się nie boisz, to znaczy się, że coś w głowie ci coś jest nie bardzo i nie, nie odczuwasz tego strachu. Ale jeżeli Zachowujesz się normalnie, bo masz stanąć nad przepaścią, wykonać ten skok i się boisz, to znaczy, że jesteś zdrowy, możesz skakać. No okej, i to jest rzeczywiście prawda. Pamiętam też ten moment, kiedy to tam będziecie Państwo widzieli na filmie, do tej barierki, takiej, do tak krańca tego mostku się podchodzi, tu tak się trzymam, <laughs> żeby tylko się nie puścić, tak się trzymam, aż kostki zbielały. No i tak, tak, tak troszeczkę, tak milimetr po milimetrze, bo tam aż na połowę stopy trzeba się wysunąć. Ja patrzę w dół, tam ta przepaść. To jest sto dziesięć metrów wzlotu i jeszcze ze trzydzieści metrów do samej rzeki. No i tak, nie, nie, nie. I to w pewnym momencie ten pan mówi, a teraz trzeba się puścić i podnieść ręce. A ja, ja nawet tak przyspawane. Szanowni Państwo, to naprawdę jest e, ogromne, e, robi ogromne wrażenie, to są emocje, ale no, kobyłka u płotu, słowo się rzekło. Więc e, podniosłem ręce. I gdyby nie pan, który pomaga, który nie, cię nie pchnie, no to ja chyba bym skoczył, ale nie mam tej pewności. Natomiast kiedy już popchnął, odbiłem się nogami, no to, to już ten lot. I powiem tak, dla tych, co nie skakali, nie ma kompletnie żadnego szarpnięcia. Ja na początku obaw- obawiałem się, że w momencie, kiedy będzie, prawda, koniec, ponieważ, że to będzie takie szarpnięcie, ale ponieważ lina nie jest sztywna, tylko jest tak naprawdę, to, są, to jest taka guma, która się rozciąga, to następuje to tak bardzo, bardzo delikatnie, to się w ogóle nie czuje. Jedyny moment,
No tak, i one są też do ciężaru każdej osoby odpowiednio.
tak, długość liny, dokładnie tak. Każdy z nas, tam Państwo zobaczycie, na ręku będziemy mieli takie numerki, to znaczy będzie tak.
I to nie jest numerek w kolejności <laughs> skoku.
Tak, jest. To znaczy tak, jest na przykład dwadzieścia pięć, numer skoku tego dnia i pod spodem waga. Dlatego, że sam skok odbywa się na moście na granicy, natomiast punkt ważenia jest po stronie Zambii, czyli tam po prostu trzeba przejść, tam się podpisuje deklarację, że oczywiście na własne ryzyko, że nic nie będę dochodził i tak dalej, i tak dalej. I tam jest ważenie. I wtedy już na samym moście, gdzie ten skok się odbywa, w stosunku do tego, jaka jest waga, to dobierana jest długość liny. Dlatego, że to no, musi być odpowiednio, żeby nie zahaczyć dla bezpieczeństwa, żeby też nie zahaczyć o wodę.
Dla bezpieczeństwa.
I to wbrew pozorom osoby, które no tak jak ja trochę więcej ważą, mają krótszą linę, bo ona się bardziej naciąga. Także no to był taki skok. Wtedy skoczyłem ja, zaraz po mnie skoczyła moja młodsza córka. No i Państwo zobaczycie obydwa te dwa skoki.
No dobrze, ile trwa skok?
E, Sam lot może tak. Lot to jest no niedługo, no ze dwie, trzy sekundy do tego momentu, kiedy się naciąga. Później jest to zwolnienie i jak koreczek do góry. Całość do tego najniższego punktu, to jest pięć siedem sekund. No, no nie, no to się oczywiście to...
Ale pamiętasz do dzisiaj wszystko.
Natomiast wszystko to, co przed, czyli odpowiednie tutaj sznurowanie butów, nogi, bo nogi są związane, jest odpowiedni ręcznik, przypinane, no, no to, to, to wszystko dla bezpieczeństwa, ponieważ to trwa, a pod spodem jest ażurowa podłoga i się wszystko patrzy, się siedzi tam, to już to tak, z jednej strony to tak, Jezus, niech to już w końcu się skończy, niech już to będzie ten skok. A z drugiej strony, co ja tu robię, ja nie chcę się zabić, bo przecież człowiek tylko naturalnie ten strach ma przed takim skokiem, przed takim, przed takim krokiem, więc no, no to była fantastyczna przygoda. No i polecam, oczywiście, że polecam każdemu, no tylko trzeba mieć do tego trochę e, takiego szaleństwa, trzeba uwielbiać tą adrenalinę, trzeba, trzeba lubić takie emocje, e, bo na pewno nie jest to dla każdego. Osoby, które mają lęk wysokości, no absolutnie nie są w stanie nawet na taki tam podest wejść, bo, bo, bo to może się skończyć dla nich na takie zrzucenie, no nawet i zawałem serca, więc... No ale ja przeżyłem i co ciekawe, szanowni państwo, to jest bardzo dobre słowo, bo jak ja skoczyłem, zresztą zobaczycie to na filmie, pierwsze słowo potem, jak już wszedłem z powrotem na most, powiedziałem: przeżyłem. I kompletnie nie rozmawiając z moją córką, kamerzysta, który kręci moją córkę, jak postawiła nogę na ziemi, pierwsze co powiedziała: przeżyłam. Więc coś w tym musi być. Tak, ale ja będę pierwszy skakał. Czy Wiktoria?
Nie, ty!
Ja.
Ty!
Okej, dobrze, ja.
Ostatni raz, to jest ostatni filmik, tak? Ostatni mój filmik. Mua.
Kręć. Okej.
You okay?
I think so. But still it...
I I know, so you okay.
Yeah, but...
But but
But... I don't believe that nobody scared before it.
yeah, it's true. Nobody can jump. Look at the picture on the whole thing.
Czyli przed siebie jakby.
Olusia, daj mi buzi.
No, no.
Tato!
From Poland, Polonia.
Oh, she's Polish.
Polish, yes.
Okay. Which polish is this one? Shoe polish or floor polish?
What do you mean? Ah, number, okay. Yeah, I also have that. I don't need it.
Okay, no problem.
Ej, mi się zachciało szczać.
Słyszysz mnie? Jak będziesz stała, to pomachaj.
Gonna flying up.
Okej.
Three meters or four meters.
Okej. Okej.
Okej, Wika? Wiktoria, pomachaj!
Wiki!
Pomachaj!
Wiki!
Five, four, three, two, one, Mama! Żyjesz? Ręce mi się trzęsą. Ale ona lata!
Przeżyłem! O, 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 kurwa! Mówię wam. To trzeba przeżyć, po prostu to jest nie do opisania.
Przeżyłam, żyję i mam zamiar żyć.
Jak nogi?
Wiesz co, nie czujesz tego.
Gratuluję. O Jezu, dobra.
Żyję.
Chodź do mamy, bo mama się denerwowała najbardziej, teraz weszła się tak, popłakała. Tak, Luzio. Jesteśmy, patrz, cali i zdrowi. Już. No.
Trzymaj to.
Jezu, jaka adrenalina.
Jak się, nie, jak się...
Tulimy.
Jak się leciało, to się czuło, że nie ma się liny, że nic, po prostu, że lecisz i lecisz i po prostu masz takie, Boże, zaraz, zaraz padnie i zaraz jest takie ciąg, ale takie delikatne.
Nic, nic, nic. I, i zaraz do... Nie. Tak, bardzo pomału się to rozgina.
Tak.
Na szczęście nie jest to szarpnięcie.
Jest, najpierw się naciąga, potem jest tak delikatnie do góry i gdzieś potem...
Jak się darłaś?
No bo...
A ja to nie, bo to...
Proszek się sypał jeszcze z twojej liny.
Tak, bo to tak jest, w mojej też, to normalne.
Boże, po prostu.
To dobrze, że tam jest facet, który popycha. Bo stojąc na tym, to się człowiek zaczyna zastanawiać, dlaczego on to zrobił.
No! Nie da rady skoczyć.
I facet pchnie. I jak pchnie, to już się leci, to już jest wtedy bez różnicy. Ale dobrze, że ktoś popycha, nie?
Tak. Stół!
Dobra.
Pokaż numer. <laughs>